Czas zatem na porównanie dwóch słuchawek Tronsmart, Tronsmart Apollo R oraz Apollo R plus. Dalej nie wiem, który jest który, ale po porównaniu na pewno się dowiem. Więc no wiadomo, ten, który ma plusa, to jest lepszy. To jest proste porównanie, tak? Porównujemy model wyższy z modelem niższym. No elo. Ale niemniej jednak na przykład kasa może tutaj grać ważną rolę, więc może Wam wystarczy po prostu zwykłe Tronsmart Apollo R. W tym filmie się dowiecie, pokażę Wam wszystkie różnice, żebyście mieli czarno na białym, co między nimi się różni. Zapraszam. Jak powszechnie wiadomo, większe wcale nie oznacza lepsze, ale Tronsmart o tym nie wie, więc na sam początek mamy pudełka większe i mniejsze. Więc jak wiadomo, większe jest lepsze, mniejsze jest gorsze. I Alexa, która lubi wcinać się w niektórych filmach, cicho! Shut up. Chciała pogadać. Wracając do recenzji. Tak już jest, jak nagrywacie film w inteligentnym domu. Tak dobrze, że rolety stwierdziły, że nie wiem, zaraz nie będą na przykład się zamykać czy cokolwiek. Ok. Mamy dwa pudełka. Od zwykłych Apollo i Apollo R plus. Jaka jest między nimi różnica pomiędzy tym, że są większe albo mniejsze? To jak się otwierają. Apollo R się tak fajnie otwierają. Słuchawków nie ma, bo są obok, zaraz je będę pokazywał. A te tak normalnie. Poza tym mamy tutaj wyłącznie trzy zestawy gumek do dopasowania słuchawek. Tutaj mamy ich pięć i tutaj jeszcze mamy etui podróżne. A jeżeli chodzi o stricte, co się znajduje w środku, to Was odsyłam do unboxingu. Niemniej jednak punkt pierwszy na plus Apollo R plus ilość akcesoriów. Punkt drugi, etui. Etui wyglądają identyko. Tak? Po prostu są takie same, jeżeli chodzi o wygląd, budowę i tak dalej. Więc jaka jest między nimi różnica? Ano bardzo prosta. R plus mają bezprzewodowe ładowanie, a zwykłe R nie. Musicie je ładować wyłącznie przez U S B C, a tutaj macie U S B C, no i, e, no i ładowanie bezprzewodowe Q I, więc to moim zdaniem, tak jak te akcesoria, to były nam pół biedy, jeżeli przypasujecie te, um, te odpowiednie końcóweczki do uszu, to to nie jest wielka różnica. Tak, dla mnie już ładowanie bezprzewodowe jest ważne, bo ja na przykład swoje słuchawki ładuję wyłącznie bezprzewodowo. Jakbym miał wpinać kabla za każdym razem, to już miałbym trochę nerwa, więc tutaj znowu kolejny plus Apollo R plus to jest właśnie ładowanie bezprzewodowe. Jaka jest główna różnica w aplikacji, jakości dźwięku oraz w trybach A N C oraz ambient? Brak, brak i brak. Po prostu używają tej samej aplikacji, mają te same funkcje. Jeżeli chodzi o jakość brzmienia, to nie wiem, no ja też nie jestem jakąś osobą, która ma super słuch, ale nie słyszę żadnych różnic pomiędzy tymi dwoma um, słuchawkami. Oba mają A N C, oba mają tryb ambient, więc tutaj wypadają w jakości dźwięku po prostu tak samo. Kolejną różnicą pomiędzy tymi dwoma słuchawkami jest to, że Tronsmart Apollo R plus mają Pauzowanie, gdy zostanie wyjęta słuchawka, a R zwykłe nie. Chodzi o to, czy jest czujnik obecności słuchawki w uchu i gdy ją wyjmujemy, wtedy po prostu muzyka się pauzuje. No i w Apollo Air Plus mamy taką funkcję, w Apollo R nie, więc jak ją wyjmiecie ze słuchawki, niestety muzyka będzie dalej grała i to jest chyba jedna z takich głównych różnic przy, um, przy jakości użytkowania. Wracając jeszcze do A N C, jedna różnica, której ani ja, ani Paweł nie słyszymy, niemniej jednak wspomnę o niej, bo jest ważna. Apollo Air Plus mają A P C A T X Adaptive od, od Qualcomma, a zwykłe R-ki mają tylko A P T X-a. Więc tutaj mamy nowszego kodeka w R Plusach, nowszego z dwa tysiące osiemnastego roku. Niemniej jednak tak w zwykłym użytkowaniu my nie słyszeliśmy żadnej różnicy pomiędzy tymi dwoma, ale jeżeli jesteście audiofilami, to pewnie ją znajdziecie. Różnica jest oczywiście także cena. Za Apollo Air Plus musimy zapłacić niecałe czterysta złotych, za zwykłe R dwieście sześćdziesiąt, więc dwie trzecie tej kwoty, nawet troszkę mniej niż dwie trzecie, więc różnica w cenie jest znacząca, a to, czy jest warta tej ceny, to sami musicie sobie odpowiedzieć, a my teraz podsumujmy sobie wszystkie te różnice. Zatem na plus R plus, a jak sobie zarymowałem, mamy pudełko, opakowanie z większą ilością dodatków, w tym woreczkiem i ekstra, mm, ekstra końcówkami, które możecie dopasować do uszu, a w tym modelu akurat to może się um, okazać przydatne. Ładowanie bezprzewodowe, nowszy kodek A P T X, no i oczywiście wyjmowanie z uszu przy pauzowaniu, czy tam pauzowanie przy wyjmowaniu z uszu, jeżeli chodzi o muzykę. Przy R zwykłych tego nie znajdziecie, ale R zwykłe dostaniecie sto czterdzieści złotych taniej niż R plus, więc sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co z nich, czy tam co jest dla Was ważniejsze, czy to, żeby były one trochę tańsze, czy to, żeby były, um, czy to, żeby były trochę lepsze. Ja Wam mogę pomóc, ale to nie będzie długo. Pomóc Wam w tym wyborze, bo aktualnie trwa promocja na Allegro, gdzie dostaniecie R plusy za dwieście osiemdziesiąt złotych, czyli sporo taniej. Znajdziecie link pod tym filmem. Jeżeli jeszcze trwa promocja, jeżeli jeszcze są jakieś egzemplarze, to możecie je dostać, a jak nie, no to już po prostu sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie, które z nich chcecie. Ja mam nadzieję, że to porównanie Wam się podobało. No i oczywiście zapraszam Was do pozostałych. Dzięki i do zobaczenia.